Witajcie! Pora teraz przedstawić Wam listę moich najbardziej wyczekiwanych gier w roku 2017. Żeby nie przedłużać, od razu przejdę do wyliczania. Gra 10. Crash Bandicoot N. Sane. Jako ogromny fan pierwszej trylogii, zakup tej gry to w moim przypadku zakup oczywisty. Posiadam pewne obawy co do tej gry, mam nadzieję, że za bardzo nie zmienią mechaniki. Mimo wszystko czekam bardzo i biorę wersję kolekcjonerską, jak taka się pojawi. Gra 9. For Honor. Tak, wiem, jest to gra od Ubisoftu, ale ja tam nie mam nic do tej firmy. Lubię ich gry, w tym również zapowiadana na 14 lutego ta. Uwielbiam gry z rycerzami i zamkami, a ta gra wręcz idealnie się wpasowuje w moje zamiłowania. Grałem w nią na WGW i bardzo przyjemnie mi się grało. I mam bardzo pozytywne zdanie na jej temat. Już wiem, jak walentynki będą u mnie wyglądać. Krwawe i z toną okrzyków wojennych.
I took an oath to fight for peace. So did you. Through me, the wolves among them will rise again.
Who do you think you are?
War. I am war.
There was nothing extraordinary about the Hawkins case, just a common family tragedy.
Gra 8. Call of Cthulhu. Co? Pewnie powiedziało większość z Was.
At least, that's what I thought.
Otóż jest to gra na bazie opowiadań H.P.
But nothing could have prepared me for what I discovered on Darkwater Island.
Lovecrafta, które bardzo mi się podobają. Wcześniejsze gry z tego uniwersum były średnie.
Darkness, despair,
Może ta coś zmieni. Dużo informacji jeszcze nie ma.
fear, enough to make a man go mad.
Wiemy, że będzie to gra przygodowa z elementami skradanki i RPG.
He is here.
Coś czuję, że będzie to coś w stylu Outlast, Amnezji w świecie Lovecrafta.
He awaits, dreaming, and soon he will awake.
Chcę. Mocno.
When that happens, it will be the end of everything we ever knew.
Ten horror.
I have to stop it.
Gra 7. Quake Champions. Po sukcesie Dooma pojawił się materiał o Quake'u. Jaram się jak czarownica na stosie, ponieważ spędziłem setki godzin nad częścią trzecią. Mam nadzieję, że gra będzie rewelacyjna. Ciężko mi mówić o niej teraz, bo bardzo mało o niej wiemy. Widzieliśmy tylko teasery. Nie wiemy zupełnie nic. Jak będzie wyglądać rozgrywka? Czy będzie to bardziej Quake 3, czy może takie zrąbane multi jak w Doom? Przeżyjemy, zobaczymy. Mimo wszystko czekam.
Gra szósta. Tekken 7. Pojawiła się ona już w zestawieniu z zeszłego roku, ale z uwagi, że nie wyszła, pojawiła się ona ponownie tutaj. Nie pamiętam Tekkena, który by mi się nie podobał i z uwagi na to, ta gra u mnie to must have. Po rozczarowującym Mortalem 10, ta gra, mam nadzieję, przyniesie mi godziny wspaniałej rozgrywki. Do tego jeszcze ma wsparcie VR. Gra trzecia. Nioh. Oczywiście ta gra jest tak wysoko, bo jest ona bardzo podobna rozgrywką do Dark Soulsów. Jak wiecie, jest to moja najlepsza gra 2016. Grałem w demo Nioh i była ona piekielnie wymagająca i mam nadzieję, że pełna wersja będzie tak samo mordująca. Wiedźmin Samuraj wygląda smacznie i czekam na jego degustację. Chyba od 9 lutego pojawi się kolejna seria gameplayów. Gra druga. Mass Effect Andromeda. Kolejna gra, która pojawiła się na liście z poprzedniego roku. Mam nadzieję, że wyjdzie ona w tym roku, bo już nie mogę się doczekać. Mass Effect to jedna z moich najlepszych serii i mam nadzieję, że ta część rozpocznie kolejną trylogię. Dialogi, związki i nowa galaktyka do eksploracji. Chcę nowych pomysłów, abstrakcyjnych ras i niewyobrażalnych planet. Streszczajcie się z premierą.
Now I know what makes you special.
Przed przedstawieniem gry, na którą czekam najbardziej, musicie chwilę poczekać.
A rugged domain.
Pewnie się domyślacie, ale zanim do niej przejdę, wspomnę o innych grach, na które warto zwrócić uwagę.
Majestic. Lethal. It belongs to them.
Horizon Zero Dawn.
Can you brave that challenge? Can you pass that test? If you want to survive, you have to make the kill.
Only then can you bring to light the deep secrets of the earth.
Friday the 13th The Game.
Just an innocent boy. I was a good mother to him. My boy. My sweet, sweet Jason.
South Park Fractured But Whole.
I'm going to destroy this town. No, minions, you gotta kill him. Ah, dang it. You ready? Sorry, guys, you can't play with us. We're playing superheroes now, and you guys are dorks. South Park, The Fractured But Whole. <laughs>
Need for Speed History? Gran Turismo Sport. Forza Motorsport 7. Pray.
This is Morgan. The year is 2035. Please listen. This isn't a dream. It's a nightmare. There's no room for uncertainty. There's no room for doubt. And know this, there's more at stake than just Talos 1. If what happened here, if even one breaks containment, we're all lost.
No i gra, na którą czekam najbardziej w 2017, czyli God of War. Mam wszystkie, ograłem wszystkie, splatynowałem każdą. Zakup najnowszej części jest wręcz oczywisty. Zastanawia mnie, co się stało po trójce, jak przeżył, czy to jego syn, czy jakiś zaadoptowany dzieciak. Jak trafił na nordyckich bogów? Jest tona pytań, na które mam nadzieję otrzymać odpowiedzi. Sterowanie i widok się zmienił. Mam nadzieję, że rozpierducha nie ulegnie zmianie. Mam nadzieję, że będzie wręcz jeszcze bardziej epicko. Ciekaw jestem, czy dadzą jakąś ciekawą kolekcjonerkę.
I am hungry. Feed us.
What are we hunting?
You are hunting deer. Back away, boy! Here's your chance. Show me you already.
Yes, sir!
Now, boy!
What?
Do it!
No i tak wygląda lista najbardziej wyczekiwanych gier w przyszłym roku. Przeze mnie. A na jakie gry wy czekacie najbardziej? Podzielcie się tym w komentarzach. Z mojej strony to tyle, trzymajcie się, do zobaczenia w następnym materiale. Cześć.